Witam Cię serdecznie, nazywam się Gabriela Opoka i jestem trenerem EFT. Dzisiaj trudny temat, temat wybaczenia, a dokładnie otwarcia się na wybaczenie. Wiem, że to nie jest łatwe, dlatego zrobimy to w dwóch krokach, a może w trzech. Dzisiaj będziemy się tylko skupiać na tym, aby otworzyć się na wybaczenie i uznanie swoich krzywd. Uznanie bólu, cierpienia, uznanie prawa do poczucia złości i poczucia żalu. Jeżeli jesteś gotowa, jeżeli czujesz, że to jest temat dokładnie dla Ciebie, to zapraszam Ciebie do oszacowania w skali od 0 do 10 intensywności złości i intensywności żalu. Więc proszę Cię, zrób to teraz i zamknij oczy i weź głęboki wdech nosem i wydech ustami. I zaczynamy od punktu karate. Mimo że jest mi naprawdę ciężko mu wybaczyć, bo to, co zrobił i przez co musiałam przez niego przejść, jest niewybaczalne. Jestem cały czas zła na niego. Trzymam ból i urazę. Czuję ogromny żal. To całkowicie i głęboko kocham i akceptuję siebie i akceptuję, że tak czuję. Mimo że jakaś część mnie chce, abym już odpuściła, żebym mu wreszcie wybaczyła, to jakaś inna część mnie ciągle pamięta. Coś tak naprawdę wydarzyło. I mam żal, że przez niego tak bardzo cierpiałam. To całkowicie i głęboko kocham i akceptuję siebie i akceptuję, że tak czuję. Mimo że czuję, że nie jestem w stanie wybaczyć. Bo jakbym to zrobiła, to jakbym zdjęła z niego odpowiedzialność za to wszystko, co mi zrobił. Jakbym uznała, że miał prawo tak się zachować. Więc uważam, że nie zasługuje na wybaczenie. To całkowicie i głęboko kocham i akceptuję siebie i akceptuję to, co czuję.
Po punktach. Jest mi naprawdę ciężko wybaczyć. To, co mi zrobił, było okropne. To, przez co musiałam przez niego przejść, jest niewybaczalne. Jestem cały czas zła na niego. Trzymam ten ból i urazę. Jakaś część mnie już mu odpuściła. Ale jakaś druga część mnie ciągle pamięta, co tak naprawdę się wydarzyło. Mam żal, że tak bardzo przez niego cierpiałam. Nie umiem odpuścić wyrządzonych mi krzywd. Nie jestem w stanie mu wybaczyć. Bo jakbym to zrobiła, to jakbym zdjęła z niego odpowiedzialność za wszystko, co mi złego zrobił. Jakbym uznała, że miał prawo się tak zachować i trzymam tą złość na niego, aby nie dać się więcej zranić. Muszę być zła i pielęgnować urazę, aby w ten sposób go ukarać. Uważam, że nie wszyscy zasługują na wybaczenie. On z pewnością nie zasługuje na nie. Był przyczyną mojego ogromnego bólu. Mam nadzieję, że złość, którą czuję i brak wybaczenia chociaż w jakiś sposób go ukażą. Trzymanie gniewu jest mi potrzebne, abym nigdy więcej nie dopuściła do tego, żeby znowu ktoś mnie tak zranił. Za bardzo czuję się skrzywdzona, aby wybaczyć. Tyle czasu już upłynęło, a ja nadal w tym tkwię.
A może przyszedł już właściwy moment na wybaczenie sobie, że tyle czasu trzymałam złość, żal i urazę. Może już czas uwolnić potrzebę, aby o tym wszystkim pamiętać. Wybieram widzieć rzeczy inaczej niż do tej pory. Wybieram wiedzieć, że zawsze mam wybór. Biorę pełną odpowiedzialność za moje życie. Biorę pełną odpowiedzialność za moje samopoczucie. Otwieram się na poczucie pełnego spokoju. Otwieram się na wybaczenie sobie. Otwieram się na wybaczenie jemu. Uwalniam potrzebę, aby gniew przejmował kontrolę nad moim życiem. Uwalniam potrzebę, aby złość zabierała mi spokój. Uwalniam potrzebę, aby pielęgnowanie urazy zabierało mi poczucie szczęścia, radości i wolności. Uwalniam potrzebę bycia ofiarą. Uwalniam potrzebę cierpienia. Uwalniam żal. Wybaczam sobie, że cały czas musiałam o tym pamiętać. Wybaczam sobie trzymanie tego bólu. Wybaczam sobie, że tak naprawdę to sama siebie karałam. Trzymałem sobie gniew, żal i urazę. Ból i cierpienie. Puszczam to wszystko, co było przyczyną bólu we mnie. Całkowicie uwalniam się od złości, żalu i gniewu. Uwalniam złość z każdej komórki w mojego ciała. Uwalniam żal z pamięci mojego ciała. Uwalniam się od ciężkiego ciężaru przeszłości. Jak to cudownie poczuć się wolną i lekką. Czuję, jak z każdym oddechem moje ciało się rozluźnia. Czuję, jak ogarnia mnie wewnętrzny spokój.
Mogę bezpiecznie o tym zapomnieć, bo wiem, że wyciągnęłam dla siebie lekcję z przeszłości. Zostawiam przeszłość za sobą. Idę w przyszłość lekka i wolna, radosna i szczęśliwa. Czuję się pewnie i bezpiecznie. Czuję się jednością z tym, co mnie otacza. Czuję się pełna miłości do siebie i do innych. Czuję się pełna wdzięczności. Czuję pełne odprężenie w ciele. Odzyskuję pełną harmonię w ciele, duszy i umyśle. Jestem w pełni tu i teraz. Żyję w zgodzie z moją prawdziwą naturą. A moją prawdziwą naturą jest miłość i wolność. I proszę weź głęboki wdech nosem i wydech ustami. Jeszcze raz głęboki wdech i wydech. Jak się czujesz? Będę bardzo wdzięczna, jeżeli podzielisz się tym, jak się czujesz i co czujesz w ciele, i co czułaś, i co czujesz po opukiwaniu w komentarzach. Chciałabym, abyś teraz porównała poziom żalu i złości przed opukiwaniem i teraz po opukiwaniu. Jeżeli cały czas ten poziom żalu i złości jest wysoki, to zachęcam Cię do opłukania jeszcze raz. Jeżeli czujesz, że nie dasz rady przejść tego sama, to zapraszam Cię na indywidualne sesje. W następnym nagraniu nagramy kolejny krok, czyli otwieranie się jeszcze bardziej na pełnię wybaczania. Wiem, że to jest ciężki proces. Wybaczenie nie jest prostą rzeczą. Nie jest łatwe, jest naprawdę ciężkie, ale uwierz mi, że ten ciężar noszenia w sobie żalu i złości jest jeszcze większy. Nelson Mandela powiedział, że trzymanie urazu to jest jak picie trucizny z nadzieją, że zabijemy tym naszych wrogów. To się nie uda, to jest niemożliwe. Także zachęcam Cię do otwarcia się na wybaczenie. To jest naprawdę dobre dla Ciebie. Dziękuję Ci za dzisiaj i zapraszam Cię do kolejnych opukiwań. Do zobaczenia wkrótce.